Witam Was, kochani widzowie. Ja jestem Heven i w tym materiale pokażę Wam prosty sposób na pokonanie ostatniego bossa w Black Myth Wukong. Prosiliście, abym nagrał taki poradnik, a więc proszę bardzo. Mam nadzieję, że sposób na Małpiszona okaże się dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Na początek zacznijmy oczywiście od wyposażenia. Raczej nie będzie dla nikogo zaskoczeniem, jeśli powiem, że najlepiej będzie użyć ostatniego zestawu, jaki uda Wam się wyrwać, ale w żadnym wypadku nie jest on niezbędny. Bardzo dobrze sprawdzi się tutaj także złoty zestaw. Tak naprawdę możecie wygrać tę walkę z każdym wyposażeniem. Jingubang jako broń ułatwi sprawę, ponieważ umożliwi Wam on naładowanie silnego ataku do czwartego poziomu. Ważnym elementem będzie tutaj także duch, nietoperz Apramana, który jest tak naprawdę podstawą razem z platanowym wachlarzem. To w zasadzie dwie takie obowiązkowe rzeczy. Dalej mamy nasze akcesoria. Uznałem, że najlepszym wyborem będzie tutaj złoty plater z kolcami, złoty kruk słońca w połączeniu z nefrytowym księżycowym królikiem, co da nam dodatkowy bonus, i sznur modlitewny z bursztynów. Jeśli chodzi o tykwy, to ja w tej walce używałem wielobarwnej szklanej tykwy, ale równie dobrze możecie użyć najwspanialszej. W naszej tykwie będzie zachód dziewięciu niebios i trzy dodatki: relikwia tygrysa, ognisty oddech i kamień z góry pszczół. Zachód dziewięciu niebios jest tu najważniejszy, ponieważ pomoże Wam on zregenerować platanowy wachlarz. Jeśli mimo wszystko walka będzie sprawiała Wam trudność, to bardzo dobrym pomysłem będzie wsparcie się medykamentami, takimi jak tabletka mirażu, która odnowi Waszą potęgę, czy genialna siedmiokrotna tabletka ognistego serca, która natychmiast zresetuje cooldown naszych zaklęć. Co do punktów umiejętności, to sprawa wygląda następująco. Nie będę się tutaj rozwodził, bo tak naprawdę nie ma za bardzo nad czym. Wymaksujcie sobie krok chmury, który jest tu bardzo ważny, i wymachiwanie w ruchu, ponieważ z tych umiejętności będziemy korzystać najwięcej. Moja postać jest obecnie na sto sześćdziesiątym poziomie, ale spokojnie dacie radę postacią poniżej setki. Dobrze, zacznijmy więc walkę. Pierwsza faza jest bardzo prosta. Na samym początku ładujemy silny atak do czwartego poziomu. W tym momencie boss tworzy przeważnie krąg ognia, więc jeśli tak się stanie, to ładujemy atak tylko do poziomu trzeciego, ponieważ najzwyczajniej nie zdążymy naładować więcej. Po drugim ataku Małpiszon powinien rzucić w nas swoim kijem, więc uważajcie na to. Najlepiej zacząć ładować atak po rzucie, chociaż czasami udaje się go ominąć. Tutaj niestety chybiłem dwa razy, ale nic straconego.
Kiedy boss używa postawy filaru, spokojnie możecie naładować atak do czwartego poziomu. Jest na to wystarczająco dużo czasu. Nie martwcie się tym, że od czasu do czasu przeciwnik was trafi. Do kolejnego etapu spokojnie możecie przejść z minimalną ilością zdrowia. Wyleczymy się do pełna za chwilę. Drugi etap od razu zaczynamy, aktywując krok chmury, a następnie robimy unik w bok, ponieważ boss przeważnie uderza kijem o ziemię. W trakcie animacji aktywujemy wachlarz i atakujemy przeciwnika dwiema pełnymi seriami. Od razu po skończeniu drugiej serii używamy naszego nietoperza, aby zamrozić bossa, podbiegamy i ładujemy nasz atak do czwartego poziomu. Czekamy na odpowiedni moment i bam. Po ataku szybko ponownie używamy krok chmury i pijemy z tykwy, aby odnowić wachlarz i w razie potrzeby nasze życie. Kiedy umiejętność jest już gotowa, powtarzamy czynność jeszcze raz, a więc wachlarz, dwie serie, nietoperz, ładowanie ataku do czwartego poziomu i atak. I to w zasadzie tyle. Powtarzamy całą pętlę do skutku, ewentualnie wprowadzając poprawki na użycie tabletek lub na przykład unieruchomienie lub zmianę formy. No i z mojej strony to tyle. Ja już będę się z wami żegnał, a ty, drogi widzu, koniecznie daj znać, jak ci poszło. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i do zobaczenia niebawem. Cześć!